Hejka! E, bardzo długo się zastanawiałam, czy i jak ugryźć tą historię i czy w ogóle się z nią, z nią z Wami dzielić. Ale doszłam do wniosku, że ma ona dwa podstawowe walory. Po pierwsze, chciałabym tym swoim doświadczeniem, którym się podzielę, dodać trochę otuchy osobom, które mogą być w podobnej sytuacji i dodać trochę odwagi, pokazać, że, że da się. A po drugie, um, jakby myślę, że zastosowałam tutaj całkiem ciekawy proces decyzyjny, który też może być um, całkiem pomocny. E, mianowicie historia zaczyna się jeszcze w zeszłym roku. <laughs> Zaczyna się tym, jak po przyjeździe do Belgii dostałam pracę. Dostałam tą pracę bardzo szybko, e, no ale nie będę kłamać, e, coś mi nie grało. Coś mi generalnie w tej pracy nie grało, nie klikało, ale nie umiałam tego trochę nazwać. I prawdopodobnie no, wychwyciłam tak intuicyjnie coś, um, czego nie umiałam nazwać tak racjonalnie. No bo wiecie, z racjonalnego punktu widzenia wszystko było super. Dostałam pracę szybko, taką jak chciałam, taką, która mnie będzie rozwijać, za bardzo przyzwoite pieniądze, był super dojazd, no w ogóle wszystko się zgadzało. No i poszłam do tej pracy jakby z całych sił starając się mieć bardzo pozytywne nastawienie. I ja praktycznie po tygodniu, chyba w drugim tygodniu pracy, wiedziałam, że to nie jest to. Wiedziałam, że to nie jest moje miejsce, to nie jest moja firma, nie czuję się tam dobrze i z wielu powodów prawdopodobnie nie poczuję się tam dobrze. I wiedziałam to praktycznie od pierwszego, pierwszych dni. I tyle. I <laughs> najśmieszniejsze jest to, że ja potem jakby w trakcie tych dziewięciu miesięcy, których spędziłam w tej firmie, wkładałam ogrom pracy i energii w to, żeby faktycznie jakby mm, polubić tą pracę, polubić to miejsce i polubić tych ludzi i jakby starać się dopasować, bo tak jak już mówiłam na początku, z wielu powodów jakby miało to korzystny wpływ na moją sytuację życiową. Ale po prostu tak się nie stało. Nie kliknęło i tyle. I jakby nie chciałam opierać decyzji o zmianie pracy tylko i wyłącznie na podstawie feelingu, jakiegoś takiego, wiecie, poczucia. W związku z tym bardzo wcześnie, bo już chyba w, pod koniec pierwszego miesiąca pracy zaczęłam robić sobie e, listę powodów, dla których e, warto i nie warto zostać, czyli jakby i zalet, i wad tego miejsca. Um, no i tak mniej więcej ten stan sobie po prostu trwał. E, najpierw zaczęłam szukać pracy, bardzo szybko w ogóle przeszłam parę rozmów, dostałam parę ofert e, i to było jeszcze na jesień, ale ja te wszystkie oferty odrzuciłam, bo z różnych powodów okazywało się, że one mi nie pasowały. Czasami była to kultura firmy, czasami był to typ pracy, A po prostu postawiłam sobie jakby za punkt honoru, że musi to być miejsce i praca, do której już na etapie rekrutacji będę bardzo mocno przekonana, bo ja nie chcę być w tym samym miejscu za kolejne sześć miesięcy, nie o to chodzi. Dlatego między innymi kilka ofert, faktycznych ofert pracy, które już dostałam, wiecie, oferty kontraktów i tak dalej, ja już to po prostu poodrzucałam. W międzyczasie zdarzyły się święta, więc wiecie, żeby już nie mieszać i nie komplikować naszej sytuacji urlopowej, no to tam miałam przerwę w szukaniu pracy, po nowym roku to wznowiłam i jakby to cały czas się gdzieś tam dalej toczyło, ja dalej tej pracy szukałam, dostawałam oferty, rezygnowałam z nich i w końcu gdzieś około marca i około tego, jak zaczęła się pandemia, no to jakby, wiecie, nie śpieszyło mi się jakoś tak aż strasznie, bo miejsce, w którym pracowałam, było relatywnie okej. Nie spotykało mnie tam nic bezpośrednio złego, nie działa mi się żadna bezpośrednia krzywda. Ja po prostu wiedziałam, że to miejsce mnie nie będzie rozwijać i że ja się tam nie poczuję dobrze, nie poczuję się swobodnie. Wiecie, po pół roku człowiek w nowej pracy powinien już się czuć dobrze, samodzielnie i swobodnie. Ja się tak nie czułam. I to <laughs> był kolejny argument, który pokazywał, że od początku miałam rację. I mimo moich naprawdę usilnych prób, żeby próbować się dogadać i wpasować w to miejsce, to mi po prostu nie wychodziło. No więc yy, finalnie było tak, że cały czas tej pracy szukałam. No i w kwietniu była chyba na taka, tak, nastąpiła taka sytuacja, która już mnie przekonała ostatecznie, że to nie jest typ firmy dla mnie. Eee, nie wiem, czy chce mi się wchodzić w szczegóły, możliwe, że na blogu gdzieś tam bardziej opiszę tą sytuację. Głównie chodziło właśnie o, o kwestie urlopowe, ponieważ z litery prawa w Belgii w pierwszym roku pracy przysługiwało mi bardzo mało dni. I ja bardzo prosiłam, żeby, bo część dni miałam zabukowanych na, na kwiecień, nie pojechaliśmy, no bo była pandemia i ja bardzo prosiłam u mnie w firmie, żeby mi te dni jakby odpuścili, żeby mi je zwrócili do puli urlopowej, to się nie zdarzyło. I jeszcze gdyby to było jakieś, <laughs> jakimiś argumentami takimi sensownymi e, uargumentowane, albo gdyby to było tak, że ktoś podjął ze mną jakiekolwiek negocjacje, zgodzili się choćby na część umorzenia tego urlopu. Nie, tam po prostu było twarde nie, nie interesuje nas to, nie jest dla nas ważne, co się z tobą jako pracownikiem <laughs> dzieje, w związku z tym no to był dla mnie sygnał, że już nie ma co mieć skrupułów i należy po prostu się ewakuować. Ale nie będę kłamać, to wszystko kosztowało mnie mnóstwo nerwów, mnóstwo energii takiej życiowej. Um, były momenty bardzo złe, były momenty, w których po prostu ja już byłam w bardzo złym stanie psychicznym. I to już też widział Michał i Michał też, też już jakby był za tym, żebym ja tą pracę zmieniła, bo widział, jak źle to na mnie wpływa. I po prostu czas był, żeby się, <laughs> żeby się pożegnać.
W międzyczasie ja już prowadziłam z moją obecną firmą proces rekrutacji, ale on jednak trwał trochę długo. No wiecie, w tej w dobie pandemii to też jest trochę inaczej, więc ja też rozumiem, dlaczego to zajęło trochę dłużej. No ale to był taki bardzo po prostu stresujący i nieprzyjemny moment. No ale jakby nie zmieniało to faktu, że doszło do momentu, w którym musiałam podjąć ostateczną decyzję, czy biorę nową pracę, rzucam starą pracę. I trzeba było tą decyzję podjąć jakoś na podstawie czegoś konkretnego, a nie na podstawie uczuć i emocji. No i tutaj właśnie dochodzimy do tego, jak ja to zrobiłam. Więc tak jak mówię, po pierwsze, ja już jakby od pierwszych dni gdzieś tam prowadziłam rejestr tego, co mi się podoba, a co mi się nie podoba. I podzieliłam sobie, jakby stworzyłam sobie taką bardzo prostą tabelkę i podzieliłam sobie powody do tego, żeby zostać i powody za tym, żeby odejść z tej pracy, w której byłam poprzednio, na trzy kategorie, czyli na główne, na takie pośrednie i na takie pomniejsze, powiedzmy, powody. No i te główne to są takie, które były decydujące, które powodowały, że ja z jakiegoś powodu chcę lub nie chcę zostać w tej pracy. Te pośrednie to były takie wspierające, czyli jeżeli one wystąpiłyby samodzielnie i, i nie byłoby żadnych, powiedzmy, tych głównych powodów, no to nie byłyby dla mnie um, powodem do tego, żeby odejść z tej pracy albo żeby w niej zostać. Natomiast e, one gdzieś tam jakby, wiecie, przechylały szale na jedną bądź na drugą stronę. No i gdzieś tam te pomniejsze to już były takie rzeczy, które ja po prostu chciałam zanotować, bo chciałam mieć pełen obraz sytuacji. Um, no i w, zresztą, tak jak mówię, na blogu też wrzucę taką tabelkę niepełną, to nie będzie pełna lista powodów, bo pełną listą powodów nie chcę się dzielić z różnych powodów. <laughs> Nie, nie chcę się dzielić, bo, bo nie uważam, żeby to było coś, co powinno być jakby do wglądu publicznego, bo wiecie, to jest też tak, że ja biorę pod uwagę, że to nie tylko, to nie jest tak, że ta firma była jakaś super zła. Po prostu ja nie byłam dobrym, mm, dobrym wyborem dla nich. Nie, nie dopasowałam się do tego i prawdopodobnie powody tego leżą też po mojej stronie. Natomiast ja nie jestem w stanie <laughs> odpowiadać za obie strony w tej sytuacji, dlatego głównie skupiałam się na takich właśnie rzeczowych powodach, dlaczego chciałabym odejść lub zostać. I tak jak mówię, na blogu są podane po prostu takie przykładowe. No ale na przykład jeżeli chodzi o te główne powody za tym, żeby zostać, to była to właśnie przyzwoita pensja, całkiem niezłe benefity, sporo niezależności, jeżeli chodzi o pracę, e, możliwość pracy zdalnej, e, no to były chyba takie właśnie główne za tym, żeby zostać. A po drugiej stronie miałam właśnie na przykład tą, tą sytuację urlopową, kwestie jakieś takie bardziej organizacji pracy, które mi nie odpowiadały, których nie byłabym w stanie samodzielnie zmienić. To były też, też tam gdzieś kwestie takiej, takiej wewnętrznej struktury organizacyjnej firmy, więc Wiecie, takie, takie rzeczy, które po prostu gdzieś tam jak się pozbierały wszystkie razem, no to powodowały, że, że mi się po prostu pracowało źle. No i w zasadzie to, co myślę, jest najciekawsze z tego <laughs> wszystkiego, że już będąc, no tak mniej więcej dwa miesiące po całej tej sytuacji, e, stwierdzam, że podjęłam tą decyzję w dobry sposób. Jasne, jest tutaj spory margines błędu i sporo, sporo szczęścia, <laughs> które miałam, ale nie zmienia to faktu, że uważam, że w dobrym momencie podjęłam taką decyzję, jaką podjęłam, czyli właśnie, że rzucam tamtą pracę, mimo że minęło dopiero dziewięć miesięcy i biorę nową pracę, którą mi zaproponowano. No bo obecna praca pra- <laughs> pasuje mi dużo, dużo bardziej. Dużo lepiej się w niej czuję, dużo lepiej dogaduję się z ludźmi naokoło, mimo że nigdy w życiu ich na oczy nie widziałam. I to też nie jest tak, że to jest praca idealna. Są też różne problemy z nią związane, ale takie, z którymi bardziej gdzieś tam chce mi się... Mm, bardziej chce mi się użerać, powiedzmy. E, I do tego dochodzi jeszcze no, kwestia dojazdów, czyli tego, że firma jest daleko, więc jeżeli zdecyduję się na komunikację miejską, będzie mi to zajmowało dużo czasu, jeżeli nie, no to muszę się w końcu zmobilizować <laughs> do tego, żeby, żeby zrobić prawo jazdy, więc i jeszcze może mnie zmotywują do zrealizowania jakiegoś celu na ten rok. W każdym razie to są, to są właśnie takie sytuacje, gdzie no, no nie ma ideałów, ale na pewno tutaj działa to wszystko dużo lepiej i dużo bardziej na moją korzyść niż, niż w poprzedniej firmie. I dlatego chciałabym też powiedzieć wszystkim, którzy się wahają i mają takie same rozterki, że szkoda życia na siedzenie w firmie, która Wam nie służy. Jeżeli możecie, jeżeli z jakichś powodów nie jesteście uziemieni w tej firmie, to zmieniajcie firmę. Ja też uważam, że to, co zrobiłam, było zrobione w bardzo dobrym momencie. Bo istniała szansa, że jeżeli ja jeszcze troszeczkę posiedzę w tamtej firmie, to sytuacja na rynku pracy na tyle się zmieni, że ja po prostu utknę. Bo już nie będzie tyle ofert na rynku. I <laughs> mam też takie trochę podskórne wrażenie, że mogłam przypadkiem to zrobić w ostatniej chwili, ale nie wiem, nie wiem, jest mi to ciężko ocenić, szczególnie w tej branży, czyli w I T szeroko pojętym, gdzie po prostu no, ten rynek troszeczkę inaczej funkcjonuje, ten rynek pracy inaczej funkcjonuje niż sporo innych dziedzin, więc, więc ciężko mi to ocenić, ale mam gdzieś takie podskórne wrażenie. No i jest trochę tak, że ja po tym wszystkim odetchnęłam. Tak po pierwszym miesiącu już było nieźle, a tak teraz po dwóch miesiącach tak, tak naprawdę poczułam, że tak odetchnęłam z ulgą, że, że czuję się zupełnie inaczej i że to, um, że ta praca dużo lepiej dla mnie działa, powoduje, że ja też jestem spokojniejsza i, i jakby bardziej produktywna w innych dziedzinach życia. I tak jak mówiłam, też są różne problemy, wielu rzeczy się muszę nauczyć i to nauczyć, no tak, ale jednak um, Czuję się z tymi wyzwaniami, które są mi postawione, dużo lepiej <laughs> niż z tymi, które były w poprzedniej pracy, czy też raczej z brakiem wyzwań w poprzedniej pracy. No, więc yy, zdecydowanie jest to zupełnie inne, inne miejsce i nie jest tak jak w tamtej pracy, że po dwóch tygodniach miałam ochotę uciekać. Wręcz przeciwnie, raczej jestem dość mocno ciekawa, co zdarzy się dalej. No. E, no i to jest w zasadzie na tyle, więc tak jak mówię, chciałam Wam powiedzieć moją <laughs> przygodę z, ze zmianą, ze zmianą pracy w ciągu ostatniego pół roku e, i przy okazji właśnie pogadać o tym procesie decyzyjnym, bo myślę, że, że to jest bardzo ważne w takich sytuacjach, żeby nie ufać tylko i wyłącznie odczuciom czy emocjom, bo to jest bardzo zmienne i nie opierać się też tylko na jakiejś intuicji albo na jakichś takich, wiecie, chwilowych zrywach, um, tylko właśnie zbudować sobie taką linię argumentacji. Nawet dla samego siebie, żeby po prostu być pewnym tego, co się robi. I to jest zdecydowanie coś, co mam wrażenie, że przeprowadziło mnie w miarę stabilnie przez cały ten proces i zaoszczędziło mi sporo nerwów, bo ja po prostu miałam poczucie, że wiem, co robię. A więc jeżeli e, też się zastanawiacie nad takimi zmianami, to polecam sobie właśnie taką tabeleczkę rozpisać, bo ona bardzo ładnie układa różne klocki w głowie. No. Jeżeli macie jakieś inne patenty na to, jak właśnie takie decyzje podejmować, to dajcie mi znać w komentarzach. Oprócz tego teraz mi się przypomniało, że jest jeszcze na moim kanale bardzo stary film, ale film o mm, drzewku decyzyjnym, który dalej uważam, że jest całkiem fajny i że pokazuje mechanizm, z którego ja też wielokrotnie korzystam i to jest gdzieś tam taka wariacja na temat, więc, więc tam do tego filmu Was też zapraszam. No i oprócz tego serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. A póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.